Ktoś postawił to pod drzwiami. Mogłem się zabić. To dla ciebie. Prezent rocznicowy. Nasza rocznica? Datę ma kwiecień 22. To nie dziś. Jak mogłeś zapomnieć? Dokładnie rok temu poprosiłam, żebyś pomalował garaż. Miłego wieczoru. Bądź delikatna. To jego pierwszy raz. You can read me, baby, like an open book Stop me dead, my tracks with only just one look Now when the lights go down And when it comes to you and me, girl who you turn me inside out I'm still in love with you today Cause you make me happy do What's up, Bradford, oh Rozwalmy te budę. To koncert pięciolatków. Ja przynajmniej jestem zabawny. Przepraszam za spóźnienie. Kto się zajechał mi drogę? To byłam ja. Jeździsz jak baba. Masz serii krakersy? Tak. Co to? Serii krakersy? Nie miałam na myśli serowych ciastek. Tu jest napisane, że to przysmak dzieciaka. Mogłeś się bardziej postarać. To koncert naszej córki. Byłem spóźniony. Poza tym to nie ja o nim zapomniałem. Gratulacje. Wreszcie o czymś nie zapomniałeś. Istny cud świata. Spójrz, jakiś czubek wyciął kosz z arguza. To ja. Jestem znana z owocowych frykasów. Brzmi niegrzecznie. Polecam drylowane brzoskwinki. Mary Sims, udało mi się zorganizować koncert. Bill i Judy Millerowie. Nam udało się przyjść. Rozmawiałyśmy przez telefon. Mieliście przynieść serii krakersy. Są świetne. Każdy oddzielnie zapakowany i z wieczną datą ważności. Mamy dużo jedzenia, nie musimy ich wystawiać. Bill źle mnie zrozumiał. Oboje jesteśmy zapracowani. To ciastka serowe, nikogo nie zabiją. A w razie czego dzwonimy na infolinię. Uż je w kształcie muszli. Wiem, jak to jest. Też jestem pracującą matką, która w dodatku chodzi na jogę. Czasem nie wiem, za co się złapać. Twój mąż pewnie też nie. Dla dzieci warto się starać. My też bardzo wspieramy nasze dzieci. Zarzuciliśmy jogę, by mieć dla nich czas. Wasze programy, proszę siadać. Nie ma za co. Możesz mi dziękować, że jej nie wyśmiałem. Potraktowała nas jak ignorantów. Przed naszym wystąpi setka bez talencji. Wasze na one pewno one... jest skazany na sukces. To wielki dzień, Tiny. <grywka> Nie maruj. Bez żartów, dwie strony. <grywka>

Jak nasza gwiazda? Zmęczona, chce iść spać. Opowiedz cioci o koncercie. Była świetna. Mama i tata zasnęli. Tak mówią inni. Zasnęliście na występie córki? Nie, na długo przed nim. Nie moja wina, że jakiś dzieciak zaśpiewał koły sam. Przepraszamy, kochanie. Nie chcieliśmy zasnąć, ale śniłaś się. Chodźmy spać. Jutro szkoła. Nie chcę, źle się czuję. Nie masz gorączki. Idź na górę, zaraz przyjdę. wy do lekcji. Co mówiłeś? Chyba się zdrzemnąłem. Zadowoleni? Nie zaczynaj. Daliśmy planę. Drzemka pomogła nam bezpiecznie wrócić do domu. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Z Brianem i Lauren nigdy tak nie było. Tina ma gorzej. Zdura. Gdy wypadł jej pierwszy mleczak, dostała żeton od pokera. Kiedyś go z pienięży. Nie chcę, żeby miała gorzej, bo jest najmłodsza. Coś o tym wiem. Nie zaczynaj. Rodzice udokumentowali każdą chwilę Twojego życia. Pierwsze słowo, pierwszy krok, pierwszą kupę. Ja mam dwa zdjęcia i pukiel włosów, który chyba należał do psa. Na tych zdjęciach też chyba jest pies. Kiepski żart. Śmiej się. Wasza córka udaje chorą, bo nie chce jutro wstydzić się za Was w szkole. Ona chyba ma rację. W trzeciej klasie nikt nie przyszedł na mój występ, choć tańczyła. Masz tyłek mi odpadł. Nie narzekaj, przecież ci odrósł. Przestań. Ona ma rację. Musimy się bardziej zaangażować. Jak ta od Arbuza. Wiesz, co zrobimy jutro? Oddamy jej film. Zrobimy coś na rzecz szkoły lub zaczniemy udawać, że nie ma problemu. Od dziś Tina ma nasze pełne wsparcie. Racja, trzeba się postarać. Czy ktoś do mnie przyjdzie? Tatusiu, twoja kolej? Spójrz, ile zajęć. Brian i Lauren tyle nie mieli. Festiwale, zajęcia naukowe, spacery. U nas były tylko krakersy, drzemki i zabawa w doktora. Aż dziw, że wyszedłeś na ludzi. Witam państwa. I wypoczęci? Jak tam brzoskwinki? Przepraszamy za wczoraj. Bardzo nam wstyd. A mimo to wróciliście. Chcemy zrobić coś na rzecz szkoły. Brawo! Bill będzie pomagał przy wejściu. Tak? Pisz prawdziwe nazwisko. Dla niektórych to przykry obowiązek, dla innych szansa na pogłębienie więzi z dzieckiem. Do tego zmierzam. Z pewnością? Żebyś wiedziała. Zatem do zobaczenia. Dasz wiarę? Krytynka podpisała się długopisem zamiast ołówkiem. To mama Tiny, pani Miller. Dziś poprowadzi kącik zwierzęcy, bo jak już wiecie, ja mam uczulenie na króliki. Zaczynajmy. Zaczynajmy. Ile z was ma w domu zwierzątko? Ile więcej niż jedno? A więcej niż jednego tatę? Ciekawe. Ben? Bill Miller, nowy ochotnik, postawny. Co to za robota? Otwieramy drzwi i machamy na pożegnanie? To szkoła, a nie hotel. Nie mogę spóźnić się do pracy. Wylali kolesia, który podbijał mi karty obecności. Pamiętaj uprzejmość przede wszystkim. Patrz i ucz się. Witam, drogie panie. Pani Burns. Ponoć pani była na Florydzie. Żona ma tam kuzyna. Czy ja mama jest po korekcji nosa? Wiedziałam. Musimy zaczynać, bo pani Miller spieszy się do pracy jako pomoc dentystyczna. Dentyści są źli i skąpi. Wiecie, jaką premię dostałam na święta? Znacie taką cyfrę? Możemy wyjąć zwierzęta? Jakie najpierw? Węża. Akurat. Inne pomysły? Papugę. Chomika. Spieszy mi się, wyjmę oba. Dawniej, jak okiem sięgnąć, był tu sad. Przydałaby mi się kamizelka. Przejmij służbę. Będzie jak mnie uczyłeś. Dobra, ludzie. Zmiana zasad. Podjeżdżacie z odpiętymi pasami i ucałowanym dzieckiem. Witam. Żegnam. Szybciej. Szybciej, skarbie, bo Mikołaj cię nie lubi. Bożasny. Witam. Żegnam. Tom robi śmieszną minę. Wszyscy robimy minę chomika. Czyż to nie fajna zabawa? To tatuś? Spokojnie to tylko reflektor. Tatuś bawi się w Berka. Wracajmy do zwierzątek. O cholera! Chomik ma dziurę w głowie. Czasem zwierzęta dziwnie się bawią. Jak tata. Sprawdźmy, czy tamten pan go złapał. Chcę do domu. Dobra. Jest tu tylne wyjście? Dziękuję. Szkoła pokryje koszty leczenia chomika. Pięknie, upiekło się nam. Odbiło ci? Nie rozumiesz? Przez jeden dzień narobiliśmy masę kłopotów. Za to dzieciaki miały mnóstwo zabawy. Tina się nas wstydzi. Po przyjściu do domu schowała się w pokoju. Pewnie pali się ze wstydu. Wynagrodzimy jej to na festynie Halloween. Potrafisz obsługiwać ten pistolet na klej? Robię kocie maski. Cześć, Judy. Tak myślałam. Chciałam sprawdzić, co u was. Świetnie, wejdź. się masz? Przykro mi to mówić, ale w świetle ostatnich wydarzeń Komitet Organizacyjny poprosił mnie, żebym to ja zajęła się dekoracją. Przyszłam po materiały. Chwila, mamy zrezygnować? Millerowie nie rezygnują. W takim razie zwalniam Was. To rozumiem. Nie można zwolnić wolontariuszy. No proszę. Dokonaliśmy niemożliwego. Przyjdźcie na festyn. Tego nie możemy wam zabronić. Sprawdziłam. Zwolnili nas z wolontariatu. To gorsze niż wtedy, gdy nie chcieli naszej kanapy w przytułku. Możemy się włamać po nasze rzeczy. Ja już nie mam linii papilarnych. Może lepiej dla ciebie, jeśli zostaniemy w domu. Gdybym się martwił każdą wtopą, nie mógłbym nawet wyjść po bułki. Daliśmy z siebie wszystko i mamy prawo pójść tam z podniesioną głową. Masz rację. Nie mamy się czego wstydzić. Mamy i to dużo, ale i tak pójdziemy. Mary jest strachem na wróble. Dostała zniżkę na kostium, bo już ma kołek w tyłku. Well, Witajcie na festynie plonów. To miał być festyn Halloween. To zbyt straszne dla maluchów. Festyn upraw jest bardziej pouczający. Co to? Ciastko zbożowe. Przypomina koński placet. Nie każdy doceni smak zdrowej żywności. Zapraszam na jabłecznik. Dzieci wyciskały go własnoręcznie. Ja wycisnęłabym jej mózg. Macie nasionko dyni i doniczkę? Sadzimy nasionko w ziemi i będziemy czekać, aż urośnie. To świetna zabawa. Tak, dziecko uwielbia uprawiać dynie. Mała tak się wstydzi, że aż nie chciała tu przyjść. Nic dziwnego, żenująca impreza. Myślisz, że Mary wróci straszyć na pole? Dosyć tego. Zaraz wracam. Dokąd idziesz? Coś z tym zrobić? Jeśli planujesz to przerwać, to na co czekasz? Gdzieś ty był, ledwo zipie. Wyłącz światła. Ratuj się, kto może. W szkole grasuje potwór. Spokojnie, zaraz włączę światła. Cholerna wyciskarka. Idzie tu. Uwaga, to cukierkowy potwór. Szybko, zjedzcie wszystkie cukierki, zanim złapie was w strach na wróble. Wszystko zepsuliście. Zepsuliśmy koncert, ale ratujemy tę imprezę. Gdyby nie ja, w ogóle by jej nie było. Weszliście z butami i niszczycie moje dzieło. Nie bijcie mnie! Nie jestem piniatą. Twoja impreza? Więc nie robisz tego dla dzieci. Po prostu chcesz się dowartościować. Jak śmiesz? Zaczekaj, skarbie. Po to, żeby ludzie mówili, jaka jesteś niezastąpiona. My tu przyszliśmy dla naszego dziecka. Źle się czuję. Jesteś chora. Od koncertu mówiłam ci. Ona ma gorączkę. To znaczy, że wcale się nas nie wstydzi. Po prostu jest chora. Jedźmy do domu. Jak Tina? Chyba lepiej. Zjadła zupę i ogląda bajki. Miała jakieś prośby? Żebyś pomasowała mi plecy i zrobiła mi drinker. Nie zauważyliśmy, że jest chora. Daliśmy mega plamę. Bo udawaliśmy kogoś, kim nie jesteśmy. Dobrych rodziców? Super rodziców. Niektóre gatunki zwierząt nie potrzebują rodziców. Potomstwo dba o siebie od pierwszych sekund życia. Do czego zmierzasz? Nie wiem, ale to super sprawa. Powinniśmy bardziej angażować się w sprawy Tiny, jak dawniej w sprawy Briana i Lauren. A co takiego dla nas zrobiliście? Pomogłem ci napisać pracę na biologię. Efekty picia piwa u mężczyzn w średnim wieku? A ja opiekowałam się Wami na wycieczce. Zaspałaś i musiałam z Tobą jechać autem. No ale po drodze miałaś ładne widoki. Obskurne krzaki i panienki przy drodze. Mama i ja popełniliśmy przy Was wiele błędów. już. Dzieci powinny być lepsze od rodziców. Gorzej? Już być nie może. Chcę jeszcze zupy. Tatusiu? Jest mama? Co cud, że wciąż żyjemy. Kładziesz się? Robię dekorację na ganek. Pistoletem na klej? Your hand glued to przykleiłeś rękę do karku? Oh, yeah. Tak.